Jan Paweł drugi powiedział: Cracovia pany.
Panie trenerze, łezka się wokół zakręciła?
No, troszkę te oczy moje zaczęły się pocić, jak zobaczyłem swoich byłych piłkarzy, z którymi przeżyłem naprawdę wiele wspaniałych chwil, wiele wspaniałych momentów, te awanse z trzeciej ligi do drugiej, do pierwszej, potem fajna gra w pierwszej lidze. No to są momenty, które się nie zapomina, a poza tym no jeszcze teraz, kiedy niedawno miała miejsce kanonizacja Ojca Świętego, no wracają te momenty, te chwile, kiedy właśnie z tą drużyną mieliśmy ten wielki zaszczyt, to wielkie szczęście, żeby być jako ostatnia zorganizowana grupa na audiencji prywatnej Ojca Świętego. To pozostawiło w naszych sercach wielkie wrażenia i pamiętamy to i pamiętać będziemy do końca swoje, swojego życia, a ta audiencja jeszcze bardziej nas też scementowała ze sobą, zresztą jak chyba wszystkich ludzi na całym świecie, no bo Ojciec Święty właśnie kimś takim był, że potrafił zjednywać sobie ludzi wokół siebie, godzić tych ludzi, wszystkich kochał i potrafił tą miłością zarażać.
Panie Marcinie, Cracovia dwa tysiące czternaście wygrała trzy jeden, ale chyba nie wynik był dzisiaj najważniejszy.
No na pewno nie, na pewno y, chcieliśmy sobie się pokazać, y, spotkać się ze sobą, y, powspominać te, y, te czasy, kiedy byliśmy razem, te, kie-, kiedy byliśmy na audiencji u Ojca Świętego. Y, no i to miało takie największe znaczenie. No, my jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy się pokazać tutaj, przypomnieć, y, publiczności krakowskiej. Y, no i co? No, wynik na pe-, na pewno nie jest taki, jaki, jaki byśmy chcieli. Natomiast no, nie wymagajmy, no to chłopaki grają teraz w Ekstraklasie. Mm, u nas niektórzy już zakończyli, y, przygody, kariery.
Przed meczem na telebimach puszczano obrazki, zdjęcia filmowe z tej pamiętnej audiencji. Jak pan osobiście wspomina ten czwartego stycznia dwa tysiące piątego roku?
No na pewno to był taki czas wyciszenia, myślę, całej drużyny i, yy, no i chęć sp-, spotkania się z Ojcem Świętym. Czekaliśmy, co prawda, nie wiem, czy drugiego mieliśmy się spotkać dnia naszego pobytu, czy, y, raczej tak. Y, spotkaliśmy się bodajże czwartego, mm, ze względu na chorobę Ojca Świętego, ale doczekaliśmy się, y, tego, na pewno były to chwile takie pamiętne. Myślę, że najbardziej tą pamiętną chwilą będzie, y, ta, kiedy podchodzimy do Ojca Świętego i dostajemy błogosławieństwo. Y, ściskamy Jego dłoń, całujemy pierścień, no taka bliskość, y, z osobą świętą, tak? Tak więc myślę, że to jest szczególnie taki moment, który myślę każdy z nas zapamięta do końca życia.
No to jest wydarzenie przede wszystkim, którego się nie da opisać słowami, bo to się odbywa we wnętrzu każdego człowieka, natomiast pozostaje to w sercu do końca życia. No, ja pamiętam przede wszystkim już te cierpienie na twarzy Ojca Świętego, a pomimo tego znalazł czas na to, żeby się z nami spotkać, bo ta audiencja no, stała cały czas pod znakiem zapytania właśnie ze względu na zdrowie Ojca Świętego. Ojciec Święty potrafił się z nami spotkać, potrafił nam dać dużo słów, które pozostaną nauką na całe życie. Udzielił nam swojego błogosławieństwa, potrafił z nami pożartować, potrafił powiedzieć też coś fajnego w stylu Cracovia Pany, co no, bardzo nas ucieszyło, chociaż Ojciec Święty zawsze powtarzał, że pamięta o wszystkich klubach i kocha wszystkich sportowców, nie tylko piłkarzy. No, było to ogromne przeżycie i myślę, że nie było wtedy na audiencji osoby, która by nie płakała z prostej przyczyny, no, z dużego wrażenia, z dużego przeżycia i z dużej miłości do Ojca Świętego. Dzisiaj, jak się wspomina te czasy, dzisiaj jak się ogląda filmy z pielgrzymek Ojca Świętego do Polski, to te łzy też się pojawiają. One w chwili śmierci Ojca Świętego były takimi łzami smutku, radości, ale jak tak człowiek się głębiej zastanowił i zdawał sobie sprawę z tego, że Ojciec już jest po drugiej stronie i jest cały czas z nami, to teraz jak się go wspomina, jak się go gdzieś zobaczy czy posłucha, to te łzy też się pojawiają, ale to są już łzy radości, szczęścia, że mamy Polaka świętego.